Cześć, przedstawiam rower B H Expert pięć zero w rozmiarze L i tym całkiem ładnym niebieskim malowaniu. B H to hiszpańska firma, która nie cieszy się u nas wielką popularnością, ale robi ciekawe rowery z niezłym wyposażeniem w dobrych cenach. Jeśli film Ci się podoba i uznasz go za użyteczny, będę wdzięczny za lajka i subskrypcję, to wielka pomoc w rozwoju kanału. Z ciekawostek, B H ma w swojej ofercie bardzo duży wybór rowerów elektrycznych, które nie należą do najpiękniejszych, chociaż te najnowsze konstrukcje wyglądają już całkiem nieźle. Expert pięć zero to prawie najwyższy model, ten tutaj ma już trzy lata, a obecne roczniki kosztują ponad tysiąc euro. Ten egzemplarz różni się trochę od serii. Posiada miks dwunastorzędowego napędu Shimano S L X z kasetą Deore, pozagrupową korbę M T pięćset dziesięć i bardzo dobre hamulce X T. Amortyzator to prosty, powietrzny RockShox Recon Silver, który tak jak rama posiada sztywną oś w standardzie Boost. Koła kręcą się na kulkowych piastach Shimano, zwijanych oponach Continental Race King i super lekkich dętkach T P U. W rowerze jest też parę akcesoriów od B H, nowa kierownica Uno i siodełko Selle Italia. W takiej specyfikacji rower waży mniej niż trzynaście kilogramów, a po wymianie kół, na przykład na lżejsze D T tysiąc siedemset i amortyzatora na RockShoxa Rebe, można by spokojnie zejść do dwunastu. B H ma klasyczną, wygodną geometrię i posiada parę upraszczających życie rozwiązań, takich jak normalne prowadzenie pancerzy w ramie, wkręcany suport, zintegrowane stery i dwa mocowania do bidonu. Rama jest lekka i wygodna dzięki tylnym, spłaszczonym rurkom górnych widełek, a sam rower jest po prostu dobry. No nie mam się tu do czego przyczepić. Jeździ się na nim żwawo i przyjemnie, ma wszystko to, co powinien mieć, nie jest super drogi, wygląda ok i można go jeszcze łatwo ulepszyć. Ogólnie polecam. Dzięki za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania lub coś do dodania, pisz śmiało w komentarzach. Cześć!